Kamil Kraska z nami, witam serdecznie.
E, Witam gorąco.
O, jest, jest, jest ciepło, jest gorąco. Kamil, mieliśmy już okazję kilka razy rozmawiać, ale no w takich okolicznościach przyrody otwarte ważenie, no jeszcze nie.
E, tak, e, miałem już okazję walczyć e, w amfiteatrach różnych, ale nad Polskim Morzem jeszcze nie, jeszcze nie walczyłem. Na szczęście Polskie Morze jest e, nie jak zawsze, czyli jest ładna pogoda, więc <laughs> można się poopalać po walce, więc e, super, no cieszę się bardzo.
No właśnie, jak ty podchodzisz, mając już to doświadczenie do tych walk na otwartym powietrzu? Wiadomo, te salki czasem są ciasne, latem są cholernie duszne, tu jednak jest walka na otwartym powietrzu. Jak ty, mając to doświadczenie, zestawiając to z tymi tradycyjnymi halami, gdzie w zasadzie odbywa się dziewięćdziesiąt dziewięć procent gal, są jakieś różnice w tym tlenie na przykład?
E, Myślę, że w, e, latem te, te gale to dużo lepsza opcja właśnie na takim otwartym terenie, bo ten przewiew, przewiew powietrza jest dużo, dużo lepszy i nie jest tak duszny, tak jak wspomniałeś, na tych zamkniętych halach, więc myślę, że to dużo, dużo lepiej dla zawodników, no.
Mhm. Liczna grupa wsparcia kibiców. Na ważeniu już.
E, tak, mimo że jest tak daleko do, do, do Ostrowa Wielkopolskiego, bo prawie pięćset kilometrów, to już na ważeniu była bardzo liczna grupa, która mnie kibicowała, a jutro dojeżdża druga część znacznie większa, więc e, myślę, że moi kibice skradną Międzyzdroje jutro.
Mhm. A no to, że ty będziesz skraść show, to, to jest pewne, ale tak, no wiadomo, bijesz się, żyjesz z tego, żyjesz tym. Kamil, powiedz mi w ten sposób, przeciwnik analizowany na pewno był, o planie na walkę nie będziemy rozmawiać. Przypomina mi się nasza pierwsza rozmowa, że o walce porozmawiamy o walce, czy się udało?
Z tym planem jest taki problem, że e, Dawida nie będzie niestety, a Paweł ze mną przyjechał, a Paweł chce wszystko zmieniać, więc z tym planem nie wiem do końca, jak to będzie na walkę. <laughs>
A to aż tak chcecie? Oj, oj, oj.
No, także wszy- wszystko zmieniamy, więc e, musimy też wszystko dograć z tym planem.
No to słuchaj, ale no zgaduję. Okej, <laughs> okay, dobra, okej, okej. Nie no, wkręcasz mnie chyba. <laughs> To ja wiem, że w żartownisie czasem jesteście i to, i to jest fajne. Słuchaj, nie rozpraszające jest to troszeczkę tyle tak bodźców, no bo teraz wiadomo, że gdzieś będzie, będzie gdzieś ten spacer po, po, po Międzyzdrojach, wiadomo, masa ludzi, gdzieś, gdzieś tych bodźców pełno, to nie jest to gdzieś to sczarowanie, jak mamy w hotelu przed galą, wiadomo, jesteśmy gdzieś tam, można gdzieś wyjść w wąskim gronie, gdzieś na obiad, gdzieś się nastawić. Jakoś będzie tutaj inaczej, inaczej będą wyglądały te ostatnie godziny przed walką, żeby, żeby złapać ten mental, ten fokus.
E, Nie no, ja to bardzo lubię takie coś, że jest ta cała otoczka, to, że jest dużo ludzi e, pięknych e, w Międzyzdrojach nad morzem, tu stąd jest do morza tak naprawdę dziesięć metrów, więc super okoliczności. E, Dzisiaj można sobie gdzieś pójść sobie na jakąś kolację, jakąś dobrą pizzę zjeść, e, pochodzić, porozmawiać z kibicami moimi, czy tam z innymi ludźmi, spędzić sobie miło czas, a jutro od rana już fokus typowo jakiś tam rozruch na walkę, posiedzimy w hotelu tam e, w swoim wąskim gronie, przyjadę tutaj już na halę, na amfiteatr, już w szatni totalna odcinka i, I co?
Mhm.
No i walka. I dopiero tak naprawdę jak już jest zamknięte są klatki, jest pierwszy gong, to już się wyłączam, widzę tylko przeciwnika, słyszę swój narożnik i tyle, nie?
Walka w okresie wakacyjnym, jak zawodnika, który ma już na, na, na tym swoim koncie kilka ładnych walk, tak jakby jak do tego podchodzisz? No, mamy mniej więcej połowę, połowę sezonu wakacyjnego, więc wiadomo, ta pierwsza połowa tych wakacji, ten lipiec, czerwiec, zgaduję, że były intensywne, nie było gdzieś czasu, żeby znaleźć sobie gdzieś dłuższy weekend uciąć, a tutaj tak fajnie chyba się to tak kalendarzowo spina, żeby gdzieś jeszcze ciepełka na spokojnie, gdzieś luzując sobie dietę, e, załapać tego słoneczka.
Dla mnie, szczerze mówiąc, to nie ma, nie ma, nie ma znaczenia, czy walczę gdzieś. Często walczyłem na początku roku, gdzieś w styczniu, czyli nie miałem żadnych świąt. Często walczyłem w sierpniu pod koniec, gdzie też nie miałem wakacji, a tak naprawdę to jest moja praca, to jest moje życie, więc ja mam wakacje tak naprawdę ten tydzień, dwa po walce. Czy walczę w listopadzie, czy walczę w wakacje tak jak teraz, to nie ma dla mnie różnicy, po prostu teraz jak jest taka fajna okazja, że będę miał ten cały sierpień jeszcze, to będę mógł tu gdzieś na miejscu odpoczywać, a zawsze też można gdzieś w lutym czy w marcu wylecieć do Tajlandii na przykład i też w ciepełku sobie odpoczywać, nie? Więc tak jak mówię, to jest moja praca i nie ma dla mnie znaczenia, czy jest walka w jakim porze roku. Ważne, żeby te walki były i żeby dawać często te walki.
Mhm. Tak jak sobie tutaj poza kamerą, jeżeli, jeżeli mogę powiedzieć, tak jak rozmawialiśmy sobie troszeczkę o tym, że kontrakt z Fenem się skończył, tak czasem gdzieś ten koniec kontraktu no, oznacza jakieś chwilowe wypadnięcie z gry, ty z gry nie wypadasz, wracasz na antenach Polsatu, tylko pod szyldem innego promotora.
E, tak, dokładnie. Na szczęście udało mi się znaleźć walkę, za co dziękuję bardzo Babilońskiemu, że udało mi się na jego federacji zawalczyć. E, walkę miałem w lutym, teraz mam walkę w sierpniu, więc takiego dużego przestoju nie było. E, więc super, mam kontrakt na jedną walkę, teraz się skupiam tylko na tym, żeby wygrać, dać dobry pojedynek i zobaczymy, co dalej.
No i o tym, co dalej, porozmawiamy sobie jutro. Życzę wszystkiego dobrego.
E, dziękuję, pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.